Udało się wypracować konstruktywne rozwiązanie w sprawie wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii Europejskiej. Teraz na posiedzeniu Rady Europejskiej z udziałem oczywiście Borisa Johnsona, premiera Wielkiej Brytanii, dyskutowany był aspekt ten podstawowy, czyli granica irlandzko-irlandzka między Republiką Irlandii a Irlandią Północną. I wydaje się, że doszliśmy do kompromisu. Mam głęboką nadzieję, że ten kryzys ratyfikacyjny, który trwa od roku mniej więcej, zostanie przełamany, ale oczywiście to jest decyzja Parlamentu Brytyjskiego, który będzie głosował wkrótce już nad tą nową formułą. A nowa formuła jest dla Polski bardzo dobra, bardzo korzystna, ponieważ ona uwzględnia tę umowę wyjścia Wielkiej Brytanii, która została wynegocjowana. Została wynegocjowana również przy bardzo istotnym udziale Polski. Ja kilka czy kilkanaście razy spotkałem się z Michelem Barnier ostatnio kilka tygodni temu w Polsce, gdzie dokładnie dyskutowaliśmy właśnie ten model, który został przyjęty. Warto też podkreślić, że zawsze Polska namawiała do kompromisu, żeby obie strony rzeczywiście chociaż trochę ustąpiły i dokładnie to się stało. Tutaj trzeba podkreślić to właśnie, że udało się obie strony nakłonić do tego, żeby ustąpić chociaż trochę i dzisiaj mamy rozwiązanie, które jest akceptowalne dla obu stron, tak się wydaje, a jednocześnie takie, które daje nam poprzez umowę wyjścia gwarancję w kilku podstawowych obszarach. Pierwszy obszar dotyczy rozliczeń finansowych i tutaj cała ta perspektywa unijna, która już dzisiaj wiąże się z realizacją wielu projektów, jest niezagrożona. Udział finansowy Wielkiej Brytanii w realizacji tych projektów będzie utrzymany na zasadzie do końca tej perspektywy, ale nawet oczywiście zgodnie ze specyfiką realizacji projektów także N+2 czy N+3. To po pierwsze. Po drugie, dajemy sobie czas na wypracowanie odpowiedniej umowy handlowej. Wielka Brytania jest naszym bardzo ważnym partnerem handlowym i dzięki temu kompromisowi będziemy mogli zaoferować naszym przedsiębiorcom, obywatelom, osobom, które zajmują się działalnością gospodarczą, jak najlepsze warunki handlowe, warunki gospodarcze, inwestycyjne, biznesowe między Polską a Wielką Brytanią. Wreszcie oczywiście coś, co interesuje naszych polskich obywateli na Wyspach Brytyjskich. Bardzo ważne, że dotrzymane będą wszelkie warunki związane z wcześniej przeze mnie uzgodnionymi z panią premier May, a teraz z premierem Johnsonem warunki życia, prawa nabyte polskich obywateli w Wielkiej Brytanii i oczywiście na zasadzie wzajemności brytyjskich obywateli w Polsce.
To pierwsza bardzo duża, ważna sprawa, a teraz przystępujemy za chwilę do dyskusji w temacie rozpoczęcia negocjacji z Albanią i z Północną Macedonią. To temat, który wydaje się nieco bardziej odległy, ale chcę podkreślić, jak ważny on jest dla Polski również. On jest ważny, jak uzgodniliśmy zresztą na poprzednich posiedzeniach Rady Europejskiej, ze względów przede wszystkim na bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo granic zewnętrznych, bezpieczeństwo w kontekście ewentualnych kolejnych fal migracji, nielegalnej migracji, uchodźców z różnych krajów. Oczywiście tutaj przede wszystkim mam na myśli Bliski Wschód. Dzisiaj widzimy, jak niespokojna jest sytuacja na Bliskim Wschodzie. W związku z tym wpuszczanie na południową czy południowo-wschodnią flankę Unii Europejskiej wielkich graczy, takich jak Rosja, jak Chiny, czy chociażby Turcja właśnie, nie jest w interesie Unii Europejskiej. Unia Europejska, jeśli chce być globalnym graczem, a chcemy zaznaczyć swoją obecność w tych kluczowych tematach i chcemy zapewnić bezpieczeństwo funkcjonowania Unii Europejskiej, to musimy jednocześnie dotrzymywać wcześniejszych uzgodnień i dlatego te państwa, które dzisiaj nie zgadzają się na podjęcie tych zobowiązań, a wydaje się, że mogą takie być po wstępnych rozmowach. Za chwilę będziemy przekonywać, za chwilę będę na pewno przekonywał do tego, żeby dotrzymywać umów, żeby wszyscy partnerzy się na to zgodzili. Te państwa działają niejako wbrew interesowi całej Unii Europejskiej, bo jest z całą pewnością w interesie Unii Europejskiej dokończyć proces integracji Bałkanów Zachodnich, tak żeby te granice zewnętrzne Unii Europejskiej były w sposób geograficzny właściwy ukształtowane i dzięki temu, żebyśmy mogli skutecznie bronić się przed zewnętrzną migracją, przed nielegalnymi uchodźcami, czyli zapewnienie bezpieczeństwa naszych granic, to za czym zawsze Polska optowała. Wreszcie trzeci wątek, którym chciałbym wspomnieć, to podpisany przeze mnie list kilku krajów Europy Środkowej związany z dyskusjami nad pakietem mobilności. Tutaj Polska bardzo mocno obstaje za zdrowym rozsądkiem, za podniesieniem konkurencyjności całej gospodarki europejskiej poprzez utrzymanie swobody świadczenia usług transportowych, logistycznych, spedycyjnych, a zdrowy rozsądek również ze względów klimatycznych, ponieważ jeżeli na skutek pakietu klimatycznego, pakietu, przepraszam, mobilności, nasi środkowoeuropejscy, ale również zachodnioeuropejscy spedytorzy będą zmuszeni do tego, żeby przez pół Europy albo przez całą Europę ciężarówki wracały bez transportu niejako do swoich baz, no to Każdy może sobie wywnioskować na podstawie tego, że będzie to również ze szkodą dla klimatu, ponieważ bez potrzeby będzie spalane paliwo i zatruwane będzie środowisko. A więc Polska obstaje za tym, żeby tutaj polityka transportowa razem z podniesieniem konkurencyjności poprzez poszerzenie granic swobody świadczenia usług ramię w ramię z polityką klimatyczną budowały zdrową, dobrą Europę, która promuje handel, promuje konkurencyjność naszych przemysłów, a jednocześnie dba o klimat. A więc to taki aspekt również, który będzie dyskutowany.